Marszałku, panie i panowie posłowie, pani minister.
Panie pośle, zapisał się pan do głosu?
Polacy z wielkim zaniepokojeniem patrzą na stan finansów publicznych i niestety wielu z nich nie ma takiej specjalistycznej wiedzy, żeby sobie jakoś to ubrać w taki obrazek, na czym stoimy. W związku z tym, pani minister, ja mam taką prośbę, czy mogłaby pani odpowiedzieć na pytania, jeżeli byśmy obecny dług publiczny przedzielili na każdego jednego Polaka, jaka to wychodzi kwota, którą on teraz ma spłacić za obecny i poprzednie deficyty? I druga prośba, obecny deficyt, który jest planowany na 26 rok, czyli kredyt tak naprawdę na wydatki, które będziemy musieli zaciągnąć, jakbyśmy to ujęli, z jakich wydatków państwo by musiało zrezygnować, czy jakie idą w długu, żeby deficyt był bez deficytu. Bo 500+ na przykład to jest 65 miliardów złotych, 13, 14 emerytura to jest 65 miliardów, czy odwrotnie. To co jeszcze byśmy musieli wyjąć z tego zadłużenia, żeby budżet się spiął na zero?
Pani poseł Anna Milczanowska, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję.